Cześć wszystkim, jestem Kunia Kukuniet. Jestem sam, ale jest ze mną ktoś na serwerze. Co nie?
Nie jesteś sam, jestem ja, Julo Play z kanału Julo Play, słuchajcie.
Tak, jest Julo Play.
Witam.
I dzisiaj właśnie od kilku odcinków, albo mniej, męczyłem się na znalezienie pszczół i zobaczcie, oto są nawet dwa ule tutaj. Tu
No.
i tu, tutaj.
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale i na kanale Kuni.
Dokładnie.
Tak.
I przepraszam, że jeśli ostatnio nie było odcinka.
Na moim kanale ostatnio też, hehe.
No i dobra, no to zaczynamy. Ja tutaj chwilowo jestem sam. I chyba nie będę zabierać. Chociaż nie, dobra, zabiorę te pszczoły.
Jak nikt nie patrzy, trzeba brać, hehe. <laughs> Nie, żartuję oczywiście. Nie kradnijcie, słuchajcie, to bardzo niedobre.
No chyba, że jak w Minecrafcie pszczołom miód, no to każdy robi.
<laughs>
No ale lepiej, żebyście go uczciwie im zabrali, na przykład przez dispens. Chociaż ludzie w prawdziwym życiu też tak robią.
Ej, ile bloków żelaza potrzeba na kowadło?
3.
3? Chwila. Chwila. Okej.
Aha, śmieszne.
Muszę się posłużyć moim przyjacielem Google, słuchajcie.
Twój najlepszy. Ale myślę, że ja. Nie, ja jestem najlepszym partnerem do nagrywania.
No.
Chociaż na razie. Właśnie. Na razie. W domu. Pszczoły, wyłaźcie!
O.
Była. Kurczę.
Dobra.
No dobra.
Już wiem, jak się robi. Jej, zrobiłem kowadło. Dlaczego nie dostałem achievementa? Brawo, jesteś mistrzem. <laughs>
No i nie ma pszczółek. Pszczóły! Wylatu, wylatu. Dobra. A tamten ul?
No już nie mogę biegać.
Dobra.
Dobra.
No to co, Kunia, robisz cięcie, do mnie przychodzisz, ale w sumie to będzie długo trwało. No to...
No ale no będzie cięcie. Dla was będzie sekunda. Ale no ja muszę jeszcze te pszczoły zabrać.
A, no dobra, no to jeszcze chwilę. Po co nam pszczoły? Po co zabierasz pszczoły, Kunia?
No mamy zakonserwować miód. Znaczy miodem zakonserwować miedź.
Kunią zakonserwować kunię.
Nie no dobra, to wiecie co, ja robię... O, są już dwie pszczoły w tym ulu. To ula. No to ja tutaj już te pszczoły tam wezmę trochę plastrów miodu, wezmę te pszczoły ze sobą. Pewnie to z 2 godziny mi zajmie, ale dla was będzie nawet nie sekunda. Więc, no, co miałam powiedzieć? Widzimy się za chwilę.
Scissors.